Dzień dobry, tutaj Pocket. I niedawno Netflix opublikował zwiastun pierwszej części nowego filmu z serii Seven Deadly Sins. Seven Deadly Sins. Uraza Edinburga. Część pierwsza. I dzisiaj zrobimy sobie tutaj analizę tego zwiastuna i zobaczymy, czego możemy się spodziewać. Sam zwiastun zaczyna się dość tak interesująco. Pierwsza scena zaczyna się od Elizabeth, która mówi najpewniej do Tristana, że jeśli przyjdzie pewna chwila, to przyjdzie czas walczyć, aby chronić innych. I jak dalej widzimy po zwiastunie, naprawdę się tutaj dzieje. Edinburgh planuje jakiś dziwny najwyraźniej plan zemsty. Nie wiadomo do końca jaki. Ma plan zniszczyć wszystkie magiczne byty, żeby kraj, cała Brytania stała się praktycznie miejscem tylko dla ludzi, nie dla olbrzymów, nie dla wróżek, nie dla demonów czy bóstw. Niestety, najwyraźniej ten gostek ma dość duże ego wyższości i ma zamiar naprawdę zrobić ten miejsce tylko dla ludzi. O rany! Jego armia wygląda praktycznie jak armia jakichś demonów. Nie wiem, czy one to są jakieś maszyny, czy co, ale wyglądają to jak jakieś takie dziwne potwory, kreatury. Jak jakieś demony, ale wiemy, że to nie demony, ponieważ z demonami aktualnie po ostatnim filmie mamy pokój. I jak widać, zamiast od razu zabić olbrzymy, to je bierze w niewolę i biorą ze sobą? Okej, to jest dość dziwne, jak na kogoś to obiecuje, że zgładzi praktycznie każdą magiczną istotę. Ale okej. O, i znowu Elizabeth. Co się tutaj dzieje? Dopiero w poprzedniej serii miała już zdjętą klątwę i teraz jest rzucona na nią kolejna, która może ją zabić? Naprawdę oryginalne. No naprawdę, jak można? Dopiero zdjęliśmy tą klątwę. Była problemem ostatnich dwóch sezonów anime, co były dość kiepskie. I znowu dajecie klątwę, ale kolejną i może odrobinę inną, ale kończy się tym samym, że i tak może umrzeć. Serio? O rany. Tristan oczywiście, z tego co już widać, jest gotów zrobić wszystko, aby ochronić swoją matkę i uratować jej życie, więc wyrusza w podróż na swym rumaku.
Co jest naprawdę, naprawdę fajne. Widać akurat, że obchodzi go los swojego królestwa, swojej matki i młody książę Liones Tristan wyrusza w podróż, w której zobaczymy zarówno wiele znajomych kreatur, jak i nowych sojuszników, którym jest na przykład dziwna wróżka z łukiem? Okej. To jest coś nowego i najwyraźniej Tristan też się pyta, kim on jest. Okej. Meliodas jest cały w stresie, co jest do niego niepodobne. Stresował się może akurat o losy Elizabeth, ale nie pocił się aż tak mocno przy tym. I mówi Gafterowi, żeby wysłał akurat wiadomość do innych, którą oczywiście dostaje Dianę, King, jak i zarówno nasz stary łowca nagród Ban. Nasz ulubiony złodziejaszek. <laughs> Dobra, więc najwyraźniej wracają wszystkie większa część naszych ulubionych postaci. Ale jak na razie nie widzę w tym zwiastunie Merlin, co jest dość niepokojące, ale dość również mające znaczenie, jeżeli chodzi o kontynuację już mangi. Więc widzimy dalej akurat, jak nasz Tristan ze swoim nowym towarzyszem walczy z armią identycznych duplikatów. Nie wiem czemu i dlaczego każdy ma w ogóle tą samą broń, ten sam wygląd. I jakie są w ogóle potęgi? O, i mamy tutaj akurat nową wersję sceny z teasera, gdzie Tristan atakował i robił ten swój ruch tornada. Okej, to coś nowego i nie do końca nowego. O, i mamy tutaj akurat jeszcze nową scenę, gdzie ten nowy towarzysz się pyta: co ty robisz? A Tristan oczywiście odpowiada: ratuję wszystkich oczywiście. <laughs> O rany! I potem mamy tytuł: 7 grzechów głównych. Uraza Edynburga. <laughs> O rany. Okej. Muszę powiedzieć szczerze. CGI. Animacja trójwymiarowa w tym filmie, z tego co widzę już po tym zwiastunie, wygląda gorzej niż animacja CGI, którą mieli w grach o swoich ostatnich konsolowych. I to jest wielkie znaczenie. Dragon Ball pokazał, że animacja taka może wyglądać naprawdę dobrze.
I nie zmienić akurat większych odczuć co do filmu, bo praktycznie zachowują najważniejsze aspekty, które powinny być. Ale z jakiegoś powodu tutaj wszystko wygląda tak po taniości. Mogliby wrócić do studia A1 i po prostu dać im do zrobienia tego filmu. Tym już na pewno by zdobyli masę nowej widowni dzięki temu, bo by wiedzieli, że animacja się na pewno poprawiła po ostatnich dwóch sezonach. Chociaż film miał nieco lepszą animację ostatnio, ale nie oszukujmy się. Był dość takiej plus minus jakości. Sam film teraz nie jestem pewien, jak wyjdzie, szczerze. Analiza przedstawia historię, która praktycznie nie wydaje się zbyt oryginalna. Jedynie oryginalny motyw, co może taki w miarę oryginalny, a nie do końca motyw, który jest ważny również zakończenie mangi, jest ta uraza Edynburga. Bo była mowa przecież o tamtym księciu czy kimś, nie pamiętam teraz, chce zrobić kraj tylko dla ludzi, bez żadnych innych stworów, bóstw, demonów czy innych. Tylko dla ludzi. I to jest naprawdę fajne. Fajny pomysł. Właściwy krok w dobrą stronę. Tylko dlaczego, skoro ma takie upodobanie do ludzi, nie wysyła swoich ludzi, tylko daje coś, co wygląda na jakieś dziwaczne demony, ale wiemy, że to nie mogą być demony. Co jest tutaj grane? Mam naprawdę mieszane uczucia co do tego filmu i szczerze nie mam pojęcia, jak on wypadnie, bo jak na razie rozsądek mi odpowiada, że coś może być naprawdę nie tak, bo animacja i wygląd nie dają mi już dobrego znaku tutaj. I to naprawdę, a chciałbym być naprawdę podekscytowany na to. Naprawdę bardzo bym chciał. Jeżeli wam się film spodobał, to możecie zasubskrybować kanał i do następnych filmów, do następnego czasu. Złapcie chwilę. Pa, pa!